Już na zapowiadanych targach w Katowicach. Także tutaj Wam mniej więcej pokażę. Także słuchajcie, spodek. Tutaj jest centrum kongresowe też, jest tutaj giełda kamieni, giełda terrorystyczna, czyli terraria ze zwierzakami. No i tutaj, że tak powiem, moje stoisko. Wam jeszcze pokażę bardziej. Także zapraszamy. Tutaj macie pierścienie tensorowe, możecie sobie dotknąć, zobaczyć. No i tutaj jeszcze zaraz pokażę Wam dalej. No, od rana tutaj dostaję informację, że ciężka noc była, tak. Ciężka noc, trudne energie, dzisiaj jest tak średnio. No ale cóż, no, takie dni bywają, no jesteśmy jeszcze w mocnych wpływach nowiu. Tutaj Wam jeszcze pokażę osobę, którą już znacie, witam serdecznie, który właśnie na targach jest moim teraz sąsiadem <laughs> i który ma wspaniałe miody.
Witam.
Proszę bardzo. <laughs> Powiedz coś od siebie.
<laughs> Nie lubię zaskoczenia, przepraszam.
No, Artur jest po prostu niesamowity, zobaczcie. Tutaj, dobra, to ja mu pogrzebię w takim razie, jak to się mówi na stoisku. Mamy tutaj na przykład takie coś.
<laughs> Pierzga.
I teraz właśnie.
Pierzga zalana miodem. Pierzga to jest niesamowite bogactwo witamin, pierwiastków śladowych, minerałów, mikro, makroelementów. Żadna taka żywność nie ma takiego bogactwa jak pierzga. Bardzo szybko uzupełnia w organizmie niedobory tych związków, przez co organizm zaczyna lepiej funkcjonować, uzdrawiać się.
No a tutaj co tu masz jeszcze takiego fajnego? Co to jest tutaj ten miód? Ja sobie tak od tyłu zobaczę.
Nawłociowy.
Miód nawłociowy, słuchajcie.
Mhm.
Nawłoć.
Akacjowy. Tutaj jest płynna, bardzo ładna, czyściutka akacja.
O, popatrz, jaki piękny.
Tutaj nie widać w sztucznym świetle, ona jest dużo jaśniejsza.
No, ale to jest naprawdę super.
<laughs> Lipowo-spadziowy z propolisem
O.
i spadź liściasta.
No piękne.
Niesamowite, bo tutaj też w spadzi jest troszeczkę spadzi dębowej, rzadko występuje, ma niesamowity smak.
Okej. No i masz takie fajne dozowniczki. Tutaj masz jeszcze coś, co to tam mamy.
Szampon z propolisem.
Szampon propolisowy. No proszę.
Propolis jest niesamowitym związkiem, to są żywice z drzew roślin i one działają bardzo sterylizują bakterie, grzyby, wirusy kasują.
Tam bliżej.
Praktycznie bardzo szerokie ma zastosowanie.
No tak, no właściwości propolisu znacie. Ja się zamyśliłam, bo tam popatrzyłam troszeczkę dalej, ale tam jest stoisko Synergy i Staszek Harmonic Life i tak dalej. Ale wieszcie co, ja myślę, że najlepiej sami tu wpadnijcie, zobaczcie na własne oczy. Tu widzę jeszcze jakieś słowiańskie kadzidła. Ja już pomijam giełdę kamieni, która jest naprawdę no, niesamowita tutaj w Spodku. No po prostu zapraszamy, bo jakoś tak nie mam dzisiaj <laughs> weny, jakiś taki dzień jest po prostu. <laughs> Także no nic, trzymajcie się i mimo tego, że jest jakiś taki dziwny ten dzień, ta noc, jak zwykle damy radę, no po prostu. To hej, hej i zapraszamy. Katowice, targi trwają od ESOFest od godziny 10 rano do 18, sobota, niedziela. Jeszcze jutro zapraszam na mój wykład o 12:50 o jasnowidzeniu. No i tyle. Trzymajcie się, wpadajcie.